Siemano ludziska, tutaj Haniball, witam was bardzo, bardzo serdecznie w tym materiale, którym będziemy omawiać nadzieje i obawy związane z pewnymi produkcjami z E3. Właśnie tak, zaczęło się E3, zaczął się wylew nowych informacji na temat interesujących mnie premier, więc pomyślałem, że zrobię parę materiałów na temat właśnie interesujących mnie produkcji, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pierwszą produkcją, którą bardzo kocham i o której pogadam, jest nowy Doom. Nowy Doom, tak, ludziska, wychodzi po... tam nie wiem, teraz planują premierę na wiosnę 2016 roku. Wychodzi po 12 latach nowa część Dooma. Po prostu dla mnie to jest wielka informacja, z tego względu, że ja sam oczywiście Dooma bardzo kocham. Ja nie wiem, ile razy przeszedłem Dooma trójkę. Jestem z tych graczy, którzy trochę zaczęli dziwnie ogólnie obcować, ale to potem. W każdym razie wyczekiwałem tej informacji, kiedy pojawi się kolejna, czwarta w sumie odsłona Dooma, która jest w pewien sposób chyba, jakby to powiedzieć, nie remasterem, tylko całkowitym restartem marki. Nie nosi Dooma czwórki w końcówce. Aczkolwiek uważam, że warto o tym porozmawiać, tym bardziej naprawdę mam parę obaw co do tej produkcji, mimo że kocham ją bardzo i wyczekiwałem tych informacji od wielu, wielu lat. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że w pewien sposób historia, którą mam, która jest związana z Doomem moja, ma wpływ na perspektywę, jak ja patrzę na tą grę i w pewien sposób myślę, że niektórzy mogą się nie zgodzić z moją opinią. W każdym razie ja swoją przygodę z Doomem zacząłem od Dooma trójki w 2005 roku jeszcze bodajże, więc nie miałem nagranych, znaczy przegranych pierwszych odsłon, czyli Dooma jedynki, dwójki. Ja byłem dosyć dziwnym graczem, bo ja zacząłem od Dooma trójki, potem Resurrection of Evil, czyli dodatek, a na końcu wziąłem się za te dwie pierwsze części i o dziwo, mimo, wiadomo, już prehistorycznej grafiki wtedy, to bawiłem się świetnie przy tych produkcjach i nie mogę mówić inaczej, bo to było kłamstwo. No i teraz pojawia się kolejny Doom. I co najważniejsze, po gameplayach zauważyłem taką pewną rzecz, że twórcy chcą wrócić w pewien sposób do old schoolu, co Jest plusem, jak i minusem, ponieważ w Doomie Trójce zakochałem się ze względu na, może nie było tam straszaków zbyt dobrych, aczkolwiek potrafili zbudować pewną gęstą, mroczną atmosferę, która towarzyszyła graczowi przez cały czas. Wiadomo, że to nie był typowy survival horror, bo powiedzmy sobie, gdzie tam przeciwników była masa, jednak to, co widziałem na gameplayu, to ich było jeszcze więcej. To była ogromna armia. I w pewien sposób zastanawia mnie to, bo twórcy, czy ID Software twierdziło, że nie będzie chciało całkowicie wykluczyć tych mrocznych elementów, które towarzyszyły trzeciej odsłonie gry. Jednak po tym gameplayu tego za bardzo nie widzę. Jakby to powiedzieć? Kombosy typu Bulletstorm, nie wiem, czy Bulletstorm odniósł taki jakiś wielki sukces. W sumie Bulletstorm nie odniósł chyba nad wielkiego sukcesu i szczerze powiedziawszy, to bardzo mi się z tym kojarzy, tylko że z demonami w roli głównej, a nie w przypadku wiecie czego. W każdym razie zastanawiam się bardzo nad tym faktem, że pojawiają się te kombosy, no okej, bardzo dużo urozmaica rozgrywkę, coś nowego, świeżego w Doomie, ale jednak gdzie w tym jest ten mrok, który zapowiadają twórcy? Ja rozumiem, że chcą powrócić do korzeni, ale czy oldschoolowość w tym geście nie jest czymś złym? Ponieważ jakby nie patrzeć, wiele oldschoolowych produkcji dzisiaj, mi się wydaje, nie ma takiego poparcia jak nowe gry. Wiadomo, że nie możemy robić gier typu single player w Call of Duty, gdzie gra się przechodzi sama oczywiście. I myślę, że poziom trudności powinien być trochę większy, bo zauważyłem, że na samym materiale, sprawdźcie sobie, jest ogólnie naliczone chyba 3 Hell Knighty. To byli najmocniejsi przeciwnicy praktycznie w Doomie Trójce. I nasz bohater, nasz protagonista rozwala ich, jakby oni byli chłopcami do bicia. To mi się bardzo nie spodobało z tego względu, że w Doomie Trójce spotkanie dwóch Hell Knightów w laboratoriach Delta Sektor 4 bodajże kończyło się naprawdę bardzo, bardzo emocjonującą walką, bo tam nie było miejsca, gdzie uciekać, trzeba było z nimi walczyć każdą możliwą metodą i spotkanie dwóch Hell Knightów w takim pomieszczeniu zazwyczaj mogło skończyć się śmiercią, a nawet jeden Hell Knight był dosyć dużym wyzwaniem, jeśli nie potrafiło się z nim walczyć. W każdym razie i zastanawia mnie to, czy to będzie dobre, że iść w takim kierunku oldschoolowości. Bo moim zdaniem dostępna technologia pozwala na to, by stworzyć naprawdę mroczny, fajny świat, gdzie wiele, wiele aspektów może być dopracowanych względem poprzedniej odsłony, powiedzmy sobie to uczciwie. I czy to jest dobry krok? To zależy. Bo z jednej strony No wygląda to bardzo fajnie, tak? Wygląda to bardzo fajnie, bo to przypomina rzeczywiście jedynkę i dwójkę tak nakoksowaną na maksa, totalnie. Więc to wygląda fajnie, jak właściwie będzie mi brakować tego mroku. Mam nadzieję, że ID Software tego nie zrobi, że całkowicie tylko odda się pierwowzorom, a jednak w pewien sposób też zrobi przejście pomiędzy trzecią odsłoną a restartem marki, ponieważ jakby nie patrzeć, Doom trójka miał wielu zwolenników i wielu ludzi, którzy tej pozycji po prostu nienawidzili, więc myślę, że powinni coś z tym zrobić, żeby to zbalansować w jakiś sposób, żeby to było i mroczne, ale też zarazem mogło dać satysfakcję pod kątem właśnie tych finisherów, pod kątem walki, pod kątem dynamiki, która się tam prezentuje. W każdym razie jestem bardzo rozochocony na ten tytuł i czekam z ogromną niecierpliwością, ponieważ, jak już powiedziałem, Dooma trójkę kocham, kochałem sercem całym, tak samo trochę mniej jedynkę i dwójkę, bo wcześniej oczywiście nie miałem z nimi styczności, zanim zagrałem w Dooma trójkę i być może też moja perspektywa wygląda w ten sposób, że ja Dooma trójkę bardziej cenię od dwóch poprzednich gier. Nie wiem, wiecie, może mogę być za to zhejtowany oczywiście, a to jest moja opinia i tu myślę punkt siedzenia ma duże, duże, duże znaczenie, powiedzmy sobie to. No. Ma naprawdę duże znaczenie i mam nadzieję, że będzie to taki balans, że mimo wszystko nie zawiodę się, ani nie będę miał przesytu Dooma jedynki i dwójki w wersji HD, ani nie będę miał przesytu tego mroku, który był w Doomie trójce, bo myślę, że most pomiędzy tymi grami można ze spokojem znaleźć i ID Software, myślę, ma jeszcze do tego czas, chociaż zrezygnowało z pierwszej wersji Dooma, bo ta pierwsza wersja się pojawiła, która miała być, nie wiem, czy otwartym światem, czy w stylu Rage'a na świecie demonów, znaczy nie demonów, tylko na ziemi, gdzie demony opanowały ten cały świat, tak? W każdym razie czekam, na pewno w dniu premiery tą grę zakupię. Czekam na więcej informacji, czekam na więcej gameplayów, mam nadzieję, że to wszystko okaże się warte czekania, więc to był pierwszy materiał dotyczący ogólnie E3, więc pojawi się ich jeszcze parę, bo na pewno będzie Fallout 4, myślę, że opowiem o hardkorowym Dark Souls 3, na który też bardzo, bardzo czekam i wyczekuję każdych informacji na ten temat, bo zaczyna to wyglądać wyśmienicie, jeśli chodzi o hardkorowców takich jak ja, bo ja uwielbiam tą po prostu tą serię, więc czekam na więcej informacji, mam nadzieję, że tych materiałów trochę będzie, mam nadzieję, że wam to się spodoba, mimo że gadam tak totalnie na luzie, jednak chcę omówić te tematy, więc komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie inne materiały związane z E3 oraz materiały niezwiązane z E3. Subskrybujcie, odwiedźcie nasze fanpage, no i tyle. Do zobaczenia ludziska w kolejnym materiale. Trzymajcie się.